Kiedy ktoś decyduje się, podejmuje tą decyzję, żeby być moim klientem, żeby, żeby zapłacić mi za jakiś kurs, za jakiś program, za jakiś pakiet, bardzo mi zależy, żeby ten człowiek miał efekty. I teraz powiedziałabym, że to jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, albo nawet proporcja jest, yy, proporcja jest nawet nierówna. pięćdziesiąt procent to jest to, jak dobrze ja Cię poprowadzę przez pewien proces, jak dobrze ja Cię poprowadzę przez pewną transformację z punktu A do punktu B. Jesteś tu, gdzie jesteś, chcesz coś zmienić w swoim życiu i ja Ci pokazuję tą ścieżkę, ja Ci daję narzędzie, ja Ci daję motywację, ja Ci daję no, nową wiedzę, ale nie tylko wiedza, to za mało. Pomagam Ci przejść, przejść jakiś proces w Twoim życiu, coś zmienić na lepsze w Twoim życiu. Świetnie, tylko że moje zaangażowanie, mój profesjonalizm, moje kompetencje, to wszystko to jest zaledwie pięćdziesiąt procent sukcesu, albo nawet mniej. To chcę powiedzieć. To, to jest być może nawet mniej niż pięćdziesiąt procent sukcesu. Cała reszta to jest Twoje zaangażowanie.